Magdalena Berger Górka, przewodniczka po Walencji. Witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam bardzo serdecznie i dziękuję za to zaproszenie po raz kolejny. Jestem do dyspozycji. Mhm.
Na ile miasto, w którym pani mieszka, funkcjonuje już normalnie, a może nie funkcjonuje?
To znaczy powiem tak, nie funkcjonuje. Nie funkcjonuje. To jest dokładnie to, co Państwo pokazaliście przed chwilą. Może nie aż w takim wymiarze, ale to miasto nie funkcjonuje. Miasto jest jakby odcięte od reszty świata, tak troszeczkę, że tak powiem. Autobusy na przykład, które kiedyś tam przyjeżdżały, no nie ma dróg przejezdnych, tam nie można przejechać autobusem, więc oni omijają jakby to miasto, że tak powiem, szerokim łukiem. Są miejsca, gdzie nie ma wody, są miejsca, gdzie nie ma prądu. Te ulice... Faktem jest, że coś się ruszyło. To muszę też przyznać, no nie powiem, że wszystko jest aż tak bardzo, bardzo źle. Faktem jest, że troszkę widać tego, że tak powiem, postępu, jeżeli chodzi o te prace porządkujące tutaj w samym mieście. Natomiast ja mam cały czas takie wrażenie, że to jest po prostu niewystarczające. I w tym, co Państwo tutaj przed chwileczką pokazali i w tych komentarzach, które się pojawiły, tak dokładnie jest. Ta odpowiedzialność jest zwrócana z jednej strony na drugą, z władz lokalnych na władze generalne, na władze w Madrycie i cały czas ta piłeczka po prostu jest odbijana, a mieszkańcy, kto cierpi, to po prostu ludzie, którzy mieszkają w tych miejscowościach i tak jak mówię, w moim miejscu to, co się widzi, to jest tysiące, słuchajcie, naprawdę setki tysięcy ludzi, którzy przybywają i którzy cały czas pomagają. Jest wiele fantastycznych inicjatyw takich właśnie do pomocy. I to mnie napawa ogromnym optymizmem i to naprawdę mi daje taką siłę. Ale muszę też Państwu powiedzieć o takiej jednej rzeczy. Ja mam takie, przez ostatnie te prawie 2 tygodnie żyję tak jakby w dwóch równoległych światach. Walencja jako taka, tam się nic nie wydarzyło. Tam jest spokój, tam ludzie chodzą do barów, tam ludzie żyją normalnie. I ja, ponieważ do tej Walencji muszę się przemieszczać i też mam taki jakby przejazd utrudniony, gdzie normalnie trwa 20 minut, teraz jadę 2,5 na przykład. Więc przekraczając jeden z mostów, wjeżdżam do siebie, słuchajcie, tak jakbym wjeżdżała na cmentarz po prostu. To jest cmentarzysko samochodów, cmentarzysko, wysypisko śmieci, ludzi, którzy po prostu są smutni, są przerażeni, są źli. To ta manifestacja, nie wiem, pewnie wspomnieliście, ale dzisiaj też była taka ogromna manifestacja w Walencji, która pokazuje naprawdę taką ogromną złość, żeby nie użyć takiego innego, mocniejszego słowa, bo aż samo się ciśnie na usta.
Tak.
Są po prostu, naprawdę mają serdecznie dosyć tego, co się wydarzyło, tej takiej nieudolności rządu i tego, że później...
Ale nikogo nie oprzytomniły na przykład te sceny, które swojego czasu obserwowaliśmy, jak król, królowa, premier byli obrzucani błotem podczas wizyt w tych miejscach dotkniętych powodzią? Nikt jakby nie przetarł oczu?
To znaczy, wie pan co, trudno mi jakby odpowiedzieć na to pytanie. Ja mam takie wrażenie, że nie. Ja mam takie wrażenie, że nie. Niestety jakby cała ta złość skupiła się właśnie na królu i na królowej. Natomiast władze miasta, nie wiem, czy to państwo widzieliście, czy prezydent, oni po prostu uciekli z tego <laughs> miejsca. Także to było takie znamienne i to było takie charakterystyczne, że jakby ta złość się skupiła nie na tych chyba osobach, na których się powinna skupić. I dalej to niestety, chociaż trzeba przyznać, też muszę powiedzieć, żeby tak do końca nie mówić, że tej pomocy nie ma. Ja widzę na przykład z różnych komunidadów, ponieważ Hiszpania ma 17 niezależnych komunidadów, z różnych komunidadów i ciężki sprzęt, i właśnie i strażaków, i ta pomoc przybywa, prawda? Ona jest, ja nie mówię, że jej nie ma. Mam wrażenie, że ona jest za mała. To, co powinny zrobić władze lokalne, to jakby tutaj nie stanęli niestety na wysokości zadania. Jest duża pomoc, która przypływa, tak jak mówię, z innych komunidadów i taka pomoc właśnie taka lokalna, takich mieszkańców, których dotknęła ta katastrofa bezpośrednio, albo po prostu takich, którzy chcą pomóc tym ludziom. Także to będzie jeszcze trwało.
Magdalena Berger Górka, przewodniczka po Walencji, była gościem programu Oko na Świat. Bardzo dziękuję za tę dokładną relację.
Dziękuję bardzo i miłej nocy życzę. Dobranoc.